Jakoś nie jestem jakąś taką wielką fanką celebrowania świąt w taki tradycyjny sposób. Ja zawsze wyjeżdżam za granicę, bo to jest taki moment, kiedy ja mogę wyjechać, a dla mnie najważniejsze jest obcowanie ze słońcem, to mi daje dużo energii, więc zawsze to jest taki dla mnie dobry moment na wyjazd i w tym roku też wyjeżdżamy do Hiszpanii z moją rodziną i tam będziemy celebrować święta jakby w zupełnie inny sposób niż to się robi tradycyjnie tutaj w Polsce, bo tam nie ma takich jakby różnych tradycji świątecznych, jakie są w Polsce. Będą prezenty, natomiast te prezenty, tak jak w zeszłym roku, w tym roku też nie będą pod choinką, tylko będą pod palmą, bo my mamy taki dom w Hiszpanii, w Andaluzji i tam jak siedzimy na tarasie, to jest wielka palma. I dzieci w zeszłym roku i w tym roku też tak planujemy, będą znajdowały <laughs> prezenty pod tą palmą, więc no, u nas jest tak zupełnie inaczej.
Ja myślę ciągle o świętach. <laughs> To znaczy przygotowuję się taką swoją choinkę sztuczną znalazłem w kantorku, już stoi, także to są moje szykowania, ale święta lubię, tym bardziej jak jest śnieg za oknem.